Na program zaprasza sponsor ALAB Laboratoria, ogólnopolska sieć laboratoriów i punktów diagnostycznych w w w kropka alab laboratoria kropka p l.
Jak rozpoznać, że ktoś znajduje się pod wpływem środków psychoaktywnych? No właśnie, nie jest to takie łatwe zadanie, ale odpowiedź na to pytanie zna pan Łukasz Paprotny, kierownik Centrum Badawczo-Rozwojowego w ALAB Laboratoria. Dzień dobry, panie Łukaszu.
Dzień dobry.
Panie Łukaszu, co zatem należy wziąć pod uwagę przy wyborze na przykład takiego testu diagnostycznego, jeśli chcemy właśnie rozpoznać, że ktoś jest pod wpływem przeróżnych substancji psychoaktywnych? Bo to nie zawsze muszą być tylko i wyłącznie narkotyki, prawda?
Oczywiście, że tak. Z punktu widzenia farmakologicznego narkotyki to są te substancje, które odhamowują nasz ośrodkowy układ nerwowy, czyli na przykład kokaina, amfetamina, metylenodioksymetamfetamina i tego typu związki stymulujące. Z punktu widzenia właśnie farmakologii nie należą do grupy narkotyków, tylko stymulantów. A co jest istotne? Otóż bardzo ważne jest, żeby technika wykorzystywana do oznaczenia bądź identyfikacji substancji psychoaktywnych w materiale biologicznym była techniką bardzo czułą, a przede wszystkim techniką wybiórczą. W skrócie oznacza to, że badanie powinno być ukierunkowane na poszczególne związki, a nie na całą grupę pochodnych związków, dzięki czemu unikamy zaistnienia reakcji krzyżowych, które w bardzo istotny sposób wpływają na wydanie wyniku fałszywego.
Czyli ważne jest to, jaki test tak naprawdę wybierzemy, bo dzięki temu będziemy wiedzieli, czy, mówiąc wprost, osoba jest pod wpływem środków psychoaktywnych, narkotyków, czy też po prostu zażyła jakiś lek.
Tak, dla przykładu osoba będąca pod wpływem ogólnie dostępnego leku, w skład którego wchodzi na przykład kodeina, jest to lek przeciwkaszlowy, to w momencie, kiedy wykonamy test na obecność narkotyku takim standardowym testem narkotykowym, to osoba taka będzie z ogromnym prawdopodobieństwem generowała pozytywny wynik na obecność morfiny.
No właśnie, ostatnio w Warszawie nawet głośno było o tych sprawach, że komuś wydawało się, że ktoś jest pod wpływem pewnych środków, a okazało się, że jest coś innego.
Dokładnie to jest ten problem, tak.
To gdzie w takim razie i jak wykonać taki test, żeby mieć pewność, że wynik nas nie zmyli?
Zarówno pracownia mm, toksykologii, jak i Centrum Badawczo-Rozwojowe ALAB Laboratoria wykorzystują wyłącznie wysoce referencyjne techniki chromatograficzne oraz spektrometrii mas, za sprawą których to pozyskane wyniki mieszczą się w najwyższych zakresach wiarygodności.
Panie Łukaszu, bardzo dziękuję za spotkanie. Ja przypomnę, że naszym gościem był pan Łukasz Paprotny, kierownik Centrum Badawczo-Rozwojowego w ALAB Laboratoria. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Na program zaprasza sponsor ALAB Laboratoria, ogólnopolska sieć laboratoriów i punktów diagnostycznych w w w kropka alab laboratoria kropka p l.